Porosty stanowią jeden z wielu przykładów wykorzystania zasobów środowiska przez grzyby. Grzyby są organizmami heterotroficznymi, podobnie jak człowiek. W przeciwieństwie do roślin, które same sobie produkują pożywienie z energii słonecznej i wody, jesteśmy skazani, podobnie jak grzyby, na pozyskiwanie pożywienia. Plecha porostu składa się z grzyba, natomiast niezbędnym do życia plechy porostowej jest również udział komórek fotobiontycznych. Są to prokariotycznie cyanobakterie. Drugą najważniejszą grupą chyba są autotroficzne zielenice. Nadmiar asymilatów, które produkują komórki fotobiontyczne zawarte w plechach takich właśnie porostów, przekazywany jest strzępkom grzyba. Grzyb natomiast stwarza komórkom fotobiontycznym w miarę dogodne warunki do życia. Z jednej strony tworzy przestrzeń zamkniętą w plesze porostowej, która to przestrzeń chroni komórki fotobiontyczne przed czynnikami zewnętrznymi, powiedziałbym mikroklimatycznymi, ale również przed potencjalnymi patogenami czy, czy pasożytami. Z drugiej strony strzępki grzyba, które stanowią większość plechy porostowej, mają dużą zdolność do pobierania wody z podłoża albo z otoczenia, czy w formie opadów, czy też w formie pary wodnej. W przypadku grzybów ta symbioza porostowa jest zjawiskiem obligatoryjnym. Czy grzyb może żyć poza symbiozą porostową? Oczywiście nie. Natomiast dla fotobionta ta symbioza nie jest konieczna, ma charakter fakultatywny. Dzięki takiemu współżyciu właśnie, dzięki obopólnym korzyściom porosty występują praktycznie na całym świecie. Na przykład na Antarktydzie występuje ponad trzysta gatunków porostów i tylko dwa gatunki roślin naczyniowych. W Polsce występuje około tysiąc sześćset gatunków porostów. Generalnie porosty dzielimy na trzy grupy morfologiczne. Na porosty skorupiaste. Przykładem takich porostów jest obecny chociażby tutaj Graphis scripta, czyli literak właściwy, który tworzy takie biało-szare plamy na korze drzewa, bardzo płaskie, ponieważ jest to plecha wrastająca warstwę martwego korka. Poza tym mamy plechy tutaj powyżej listkowate. Plechy spłaszczone, przypominające liście roślin. W tym wypadku mamy tutaj żółtlicę chropowatą, Flavoparmelia caperata, plecha o takim jaskrawo żółto-zielonym zabarwieniu. Jest to porost dość rzadki, objęty w Polsce częściową ochroną. Powyżej mamy podobne plechy listkowate. To jest porost rodzaju niby płucnik, Cetraria olivetorum. Ta plecha złożona jest z odcinków bardziej wyodrębniających się. Nie jest to plecha taka bardzo płaska, rozetkowata. Jest to porost jeszcze bardziej rzadszy, już typowo leśny.
Cetraria, wszystkie gatunki objęte są w Polsce ścisłą ochroną. To porost wymierający w skali kraju, porost, który jest uznawany już za wskaźnik lasów puszczańskich i tego porostu poza zbiorowiskami leśnymi raczej nie, nie spotkamy. Oprócz porostów tych skorupiastych, listkowatych, występują również porosty krzaczkowate. Pąk latarniowa, Evernia prunastri, jest to jeden z najczęstszych porostów krzaczkowatych w naszym kraju. Silnie uwodniona plecha jest bardzo delikatna, elastyczna. Jest to gatunek, który łatwo rozpoznać od innych podobnych gatunków z rodzaju na przykład Ramalina, po tym, że dolna powierzchnia jest jasno-biała, natomiast górna powierzchnia jest żółto-zielonawa. Porosty w lesie występują na każdym drzewie, na młodym, starym, na drzewach różnych gatunków. Natomiast poszczególne gatunki drzew różnią się warunkami, jakie oferują porostom. Drzewa iglaste, takie jak sosna i świerk, które mają korę oligotroficzną, to znaczy ubogą w składniki odżywcze, kwaśną, stosunkowo suchą, żywią znacznie mniej gatunków niż drzewa liściaste. Natomiast jeśli chodzi o drzewa liściaste, tutaj niewątpliwie prym wiodą takie gatunki jak dąb, jak buk. Rekordzistą jest niewątpliwie dąb. To wynika z wielu czynników, między innymi z tego, że dąb ma przeciętne parametry, jeżeli chodzi o chemizm kory. Kora jest średnio żyzna, umiarkowanie kwaśna. Takie warunki odpowiadają większości gatunkom porostów. Kiedy ten stary dąb tworzy perydermę grubą na kilkanaście centymetrów, widoczne są tutaj bruzdy przekraczające, myślę, dziesięć centymetrów. Na korze takiego dębu tworzy się szereg mikrosiedlisk odpowiednich dla wyspecjalizowanych gatunków porostów. Takie jak widoczne tutaj, żółty proszkowaty nalot. Jest to plecha porostu złociszka jaskrawego, Chrysothrix candelaris, porostu, który jest gatunkiem ombrofobowym. Gatunkiem, który unika wody opadowej, korzysta w całości z wody w postaci pary wodnej. Gatunkowi temu towarzyszy szereg innych skorupiastych porostów, również występujących zwykle na wewnętrznych powierzchniach tych bruzd, rzadziej natomiast na płaskich wniesieniach. Takie proszkowate plechy są bardzo wrażliwe na wodę spływającą z korony, zostałyby po prostu spłukane. Mimo iż mamy tutaj do czynienia z wieloma gatunkami rzadkimi, zagrożonymi gatunkami typowymi dla starych drzewostanów, to widoczny jest brak porostów listkowatych czy krzaczkowatych. Te porosty znacznie lepiej czują się u góry, w koronie drzewa, gdzie mamy lepsze warunki mikroklimatyczne, więcej bezpośredniego oddziaływania promieni słonecznych i również dostęp do wody opadowej, która tym porostom jest bardziej odpowiednia.
Ta biota porostów umieszczona wysoko w koronie drzewa jest dla nas na co dzień dostępna. W wyjątkowych sytuacjach, takich z jakimi mamy do czynienia w tej chwili, a więc kiedy mamy przed sobą ogromny pień odłamany z potężnego dębu, możemy bliżej przyjrzeć się tym gatunkom, które występują w takich miejscach. Na tym krótkim odcinku gałęzi mamy przed sobą takie porosty jak mąk latarniowa, porost krzaczkowaty, bardzo delikatny, elastyczny. W tej chwili jego konsystencja jest nieco inna niż w przypadku, kiedy ta plecha jest bardzo sucha, wtedy jest sztywna i krucha. Ta charakterystyczna barwa dla porostów krzaczkowatych, bardzo, bardzo częsta, żółta-zielona, wynika z obecności specyficznych metabolitów wtórnych. W tym wypadku jest to kwas usinowy. Wiele gatunków porostów krzaczkowatych ma właśnie taką żółtawo-zieloną barwę. Inne substancje porostowe zawiera tarczownica bruzdkowata, położony tutaj obok porost listkowaty. Tutaj wyraźnie są już czerwonawe przebarwienia. To są świadectwa o, o tym, że plecha zamiera. Trudno powiedzieć z jakiego powodu, tak? Być może właśnie upadek tego konaru na ziemię już jest takim zaczątkiem tych procesów degeneracji, ponieważ porosty epifityczne potrzebują żywych drzew i określonych przestrzeni w obrębie korony drzewa. Tutaj z jednej strony mamy oczywiście drewno, które zamiera, a z drugiej strony inne warunki mikroklimatyczne niż te, które występowały na wysokości nawet kilkudziesięciu, dwudziestu, trzydziestu metrów powyżej tego, tego miejsca. W tym miejscu widoczny jest złotorost ścienny, Xanthoria parietina, porost nitrofilny występujący tutaj nielicznie, co jest zjawiskiem naturalnym, mam na myśli jego nieliczne występowanie. Towarzyszą mu inne gatunki nitrofilne, znacznie mniejsze, o bardzo drobnych listkowatych plechach, plechach, które można określić również jako listkowato-łuseczkowate. To są porosty z rodzaju Physcia, Physcia tenella, obrost drobny, prawdopodobnie również obrost wzniesiony, Physcia ascendens. Porosty nitrofilne wymagają do swojego wzrostu trochę większych ilości związków azotowych, które obecne są w koronie, z tego względu, że występują tutaj często, zaglądają często ptaki, a poza tym niestety azot unosi się w powietrzu. Mamy duży problem ze zjawiskiem eutrofizacji, który jest zjawiskiem powszechnym. Na tą nadmierną podaż azotu narażone są przede wszystkim korony drzew. Z porostów, które widoczne są tutaj opodal, widzimy również pustułkę rurkowatą. Hypogymnia tubulosa. Jest to jeden z dwóch gatunków pustułek, które tutaj są z pewnością obecne. Ten gatunek pustułki jest rzadszy od częstszego gatunku pustułki pęcherzykowatej, Hypogymnia physodes. Jest to gatunek objęty w Polsce częściową ochroną, natomiast nie jest gatunkiem rzadkim, występuje dosyć często również na drzewach przydrożnych, niekoniecznie właśnie w takich, w takich miejscach.
Plechy porostowe porastające pnie drzew czynią je bardziej odpornymi na działanie potencjalnych patogenów, takich jak chociażby huba korzeniowa. Jest to oczywiście rodzaj walki chemicznej za pomocą wytwarzanych przez porosty metabolitów. Przykładem takich porostów może być chociażby obecna tutaj pałężnica łuseczkowata, porost o bardzo dużych plechach listkowatych dochodzących nawet do pół metra średnicy. Innym gatunkiem wielkoplechowym, który jest obecny na korze tego jesionu, jest granicznik płucnik. Plecha tutaj występująca jest niewielkich rozmiarów, natomiast granicznik płucnik może osiągać rozmiary nawet trzydziestu czy czterdziestu centymetrów średnicy. Oba gatunki łączy fakt występowania w ich plechach jako fotobiontów cyanobakterii. Cyanobakterie potrafią wykorzystywać mniejsze ilości światła niż odbywa się to w przypadku chlorofilów, dlatego porosty z cyanobakteriami mogą występować w miejscach bardziej zacienionych. Obecny tutaj granicznik płucnik jest porostem objętym w Polsce ścisłą ochroną gatunkową. Jednocześnie jest porostem dość rzadkim, narażonym na wymarcie, który można określić jako parasolowy bądź osłonowy. Jest to gatunek łatwy do zauważenia, łatwy do oznaczenia. Można powiedzieć, jest to gatunek fokusowy, który skupia na sobie uwagę. Natomiast stanowiskom tego gatunku towarzyszy cała masa mniej znanych, bardziej niepozornych porostów, często znacznie rzadszych, znacznie ciekawszych, które podobnie jak granicznik płucnik można określić jako wskaźniki lasów naturalnych, lasów puszczańskich. Wydaje się, że główne znaczenie porostów w lesie to przede wszystkim ich wpływ na różnorodność ekosystemów lasu. Natomiast w drugiej kolejności będzie to wpływ na mikroklimat lasu. Oczywiście porosty tutaj w pewnym zakresie współpracują z mszakami, ponieważ mają podobną gospodarkę wodną, natomiast porosty wydaje się, że w wielu miejscach występują liczniej. Ich plechy są bardziej rozwinięte, są w stanie wchłonąć większą ilość wody. Porosty działają podobnie jak gąbka, chłoną wodę w bardzo dużych ilościach w okresach, kiedy pogoda staje się bardziej słoneczna, bardziej sucha, oddają ją stopniowo, modyfikując w ten sposób mikroklimat lasu. Bardzo ważną funkcją czy znaczeniem porostów jest to, że kształtują one różnorodność zbiorowiska leśnego. Różnorodność porostów jest bardzo dobrym wskaźnikiem różnorodności wielu innych organizmów. Ściśle koreluje na przykład z obecnością pewnych gatunków wskaźnikowych z różnorodnością mszaków, chrząszczy saproksylicznych, a organizmy te często wymagają bardziej skomplikowanych badań, są trudniejsze do oznaczenia. Porosty, występując stale w miejscu, mimo iż często wymagają specjalistycznej wiedzy, są stosunkowo łatwe do zaobserwowania, łatwe do rozpoznania, a więc można je traktować jako wyraz jakości środowiska, nie tylko leśnego.